Drugi rozdział przygody Bloodhound w dziesiątym sezonie Apex Legends jest już dostępny. Za chwilę wam pokażę, jak go wykonać. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, bo już za trzy dni kolejny trzeci rozdział. Miłego oglądania! Rozdział drugi. Martwy trop. Nowe rany zadają znany mi ból. Ból, który pojmuje nie tylko ja, ale i wszystkie dzieci Talosa. Tropiciel został dotkliwie ranny w wyniku zniszczeń. Nie powinien umierać w taki sposób. Ciężko o większą hańbę dla całego Talosa. Chcąc pomóc tropicielowi, muszę go wytropić, tak jak nauczył mnie wuj. Arturze! Lecimy na skraj świata po kolejny trop. Dobra, powinno być, jest, jest zaznaczone to miejsce znów.
Myślę, że powinniśmy tu wylądować.
Trzeba tam polecieć i to y, ogarnąć. Zobaczymy, co będzie tym razem, nie? Bo to będzie to samo tropienie pewnie. Tylko to strasznie daleko coś jest. Nie wiem, czy ja dolecę w ogóle stąd, tam. Ale będę się starał. Lecę na chama robić po prostu tego questa i mam nadzieję, że się uda za pierwszym razem.
Uwaga! Czempion został wyeliminowany.
Dobra, jest inna Bloodhound ze mną? Także jest wesoło. Siema!
Rusza licznik pierścienia.
Chyba szukamy kruka na początku. Jest tam kruczysko nasze. Bierzemy questa, tropimy i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ta bestia i ja piliśmy z tych samych źródeł. Oddychaliśmy tym samym powietrzem. Polowaliśmy na tych samych szlakach. Ten świat mamy we krwi.
To kolejna Bloodhound!
Krew została przelana przez chciwość. Hammond zna tylko głód. Widzi resztki mięsa na kościach Talos i zapomina, co stało się poprzednim razem, gdy chciał nas pożreć.
<laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, że biegniemy w ogóle we trójkę, nie? We czwórkę chyba nawet.
Skanuję otoczenie.
Wszyscy biegną, ale zajebiście! Tylko żeby coś nie odbiło im, żeby nie chcieli walczyć, nie?
Ale długie tropienie.
Obdarz mnie wizją.
Ale fajnie, lecimy! Lecimy wszyscy razem, zajebiste to jest. Trzeba pół mapy przebiec, kurde. Tam to było krótsze, nie? Zdecydowanie. O, tu jest, dobra.
Ślad się urywa. Doprowadził mnie tu, do nowego świtu. Lodowego grobowca mych rodziców.
Nie grobowiec. To pomnik twego wkładu w ich śmierć. Pracowali z maszynami tylko po to, by ci pomóc.
Czasu mało, a pierścień dalej boju. Pragnę do nich krzyczeć, powiedzieć, by wracali do domu, że, że moje życie nie jest warte ich, ale za późno na to.
That's it. Po powrocie do lobby mamy kruka na dole. Jak na niego klikniemy,
Drwisz ze mnie. Pokazujesz mi ból, ale nie bestię, której ból mogę zakończyć.